Witam bardzo serdecznie wszystkich przyjaciół pięknej litery. I tak jak było zapowiedziane, dzisiaj ćwiczymy. Dzisiaj ćwiczymy brzuszki, dokładniej mówiąc dwa brzuszki, albowiem będziemy dzisiaj ćwiczyć, uczyć się litery B. Najpierw drobny trening stalówki i nadgarstka i próbka tego, czego będziemy się uczyli dzisiaj. Nasze B w minuskule, czyli małe b, będzie się składało zasadniczo z trzech elementów. Łącznika, który, uwaga, w przypadku wielu innych małych liter, takich jak małe a, to w wersji przypomnienia, o właśnie, małe a, które kończy się laską zaginaną dolną, przypominam, to jest ten element, jest jednocześnie elementem małej litery B, czyli wspomnianego wcześniej łącznika. Drugim elementem litery B będzie tak zwana kluczka górna. Ja się specjalnie na chwilę tutaj zatrzymam, żeby wskazać Państwu szczegółową budowę litery. Kolejnym elementem jest znana już laska zaginana dolna. Tutaj nasze B małe nie jest jeszcze pełne, nie jest skończone. Brakuje charakterystycznej końcówki, która w języku kaligraficznym nazywana bywa przeskalowaną laseczką dolną. I wszystko się zgadza, albowiem ten element, tu na razie stojący obok niejako, jest pomniejszoną wersją laski zaginanej dolnej, która tworzy nam niekompletnie zamknięty owal. W finale nasze B będzie się prezentowało właśnie tak.
Przyjęliśmy zasadę, że małe litery zajmują dwie linie na naszej kaligraficznej pięciolinii. Ale małe litery będą się dzieliły na te, które zajmują dwie linie i cztery. B rozpoczyna paradę liter, które zajmują nam tyle miejsca, czy też mają taką wysokość, jak duże litery. Ale na potrzeby indywidualnej kompozycji naszego pisania, czy też dopasowania kompozycyjnego wyrazu, czy też zdania, te minuskuły, takie jak B, mogą nam zająć 5 podziałek. W ramach treningu proponuję, abyśmy napisali sobie wyraz, który tworzyły będą litery, które <laughs> już zdążyliśmy poznać. Będzie to baobab. Laskę zaginaną dolną, w przypadku kiedy małe b kończy nam wyraz, możemy nieco wydłużyć, nadać jej taki bardziej finezyjny wygląd. Pora teraz na B major, czyli duże B, które zbudowane będzie z jednego nowego elementu, który później będzie się oczywiście pojawiał w kolejnych literach. A jest to laska falowana, która wraz, chodź tu atramencie, która wraz z takim zdwojonym brzuścem zbuduje nam klasyczne B w stylistyce copperplate. W ten oto sposób. Jako bonus chciałem Państwu pokazać pewne wariacje na temat dużego B. Było mi bardzo miło. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.